Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, nie kto inny jak Gethon. A witam was w nowym let's playu Zagrajmy w Super Mario Bros. trzy. Tak, wiem, na kanale nic się nie działo od paru miesięcy. Muszę was za to przeprosić, przede wszystkim lenistwo. To jest taki główny czynnik, który jakby... Mm, który jest powodem tego, że nie było materiałów. Były tam od czasu do czasu streamy, które miały być notabene regularnie, ale ich nie było. Tak, były po tej, od, od tej przerwy z Rondo of Blood było chyba około hmm, trzy streamy? Może? Kto wie? Ale bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Dlaczego by nie? Ale dlaczego wybrałem Super Mario Bros. trzy? Przede wszystkim dlatego, że jest to gra, którą znam na wylot, tak więc nie będę w niej lamił. To jest e, główna sprawa, dlaczego? E, znam tą grę na wylot, tak więc wątpię, żebym miał jakiekolwiek momenty, w których e, nie będę mógł mówić i jednocześnie skupić się na tym, co robię. A teraz zapytacie pewnie, dlaczego wersja na S N E S-a, dlaczego nie iść retro po całości i nie grać na... Brawo. Na N E S-owej wersji. Ano dlatego, że ta wersja jest mimo wszystko przyjemniejsza dla oka. Znaczy, dla mnie przyjemniejsza dla oka jest wersja N E S-owa, ale nikt nie jest takim... Hmm, jakby to powiedzieć, e, nikt nie jest takim maniakiem retro, znaczy nikt nie jest, no oczywiście, żeby nie mówić, bo jest na pewno dużo więcej osób, które są y, dużo bardziej, e, nie wiem, zaangażowane w retro, czy jakbym mógł to opisać. Ale na pewno nie jestem... Ach... Na moim kanale pewnie nie ma aż takich maniaków retro, aby bardzo się e, jarać tą grafiką z N E S-a. Jednak to jest te pięćdziesiąt dwa kolory, mała rozdzielczość, mała szczegółowość, a gry z Super Nintendo są już kolorowe, dźwięki są naprawdę miodne, e, więc wybrałem wersję S N E S-ową. I druga rzecz, mogę nagrywać Frapsem, a nie O B S-em. Miałem, e, miałem podejście do Megamena, miał być let's play z Megamena, ale okazał się być bardzo trudny, naprawdę, nie spodziewałem się, że Megaman będzie aż tak trudny. Um, więc y, po trzecim odcinku po prostu przestałem nagrywać dalej, nic nie opublikowałem na szczęście, e, bo wiecie, potem by było coś w stylu, że upublicznił pierwszy odcinek, a teraz nie ma nic na kanale. E, tak więc po prostu nic na ten kanał nie dałem z Megamena i... No i nie mam. Nikt, gdyby nie to, że teraz to właśnie powiedziałem, to nikt by nawet nie wiedział, że miała być jakaś seria z Megamena, co nie? Co tak? Eee, no i o, super, zmarnowałem gwiazdkę. I liścia, tanuki, cokolwiek. A ja o czym to jak poplałem?
Mówię teraz tak dużo, że zapomniałem w ogóle, o czym mówiłem. Czekajcie, mówiłem o Megamanie, o wersji S N E S-owej. Wiecie co, nie mam pojęcia, co ja mówiłem. Wow, ale trickshot. Ej, naprawdę nie mam <laughs> pojęcia, o czym ja mówiłem. Co się dzieje? Myśl, Gethon, myśl. Dobra, po prostu zam-, zamknijmy tamten temat. Um, tu jest secret, miał mały, ma-, mały, bo mały, ale secret. Zawsze jakieś monetki wpadną. A, hmm. O czym mogę po-, porozmawiać? E, możecie wybrać w komentarzach, po prostu pisząc, e, jaki chcecie mieć, e, filtr na montowaniu. Jeżeli nie byłem leniwy, to właśnie teraz oglądacie, e, próbki, m, przeróżnych, e, nie motywów, ale próbki przeróżnych, e, filtrów, przeróbki, e, fi-, bla, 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 bla. E, próbki przeróżnych, e, efektów montażowych. Ale to... Nie, o fuck. Tu jesteś, chodź tu. Tu jest też jeden sekret. E, no i możecie w komentarzu napisać, który po prostu efekt chcecie. Tak będzie chyba najlepiej. Okej, tu jest sekret. Tutaj dostaniemy magiczną różdżkę, która pozwoli teleportować się nam do Warp Zone'u. Ale my z tego nie będziemy korzystać. Warp Zone jest, Warp Zone is for pussies. Or speedrunners. E, my nie będziemy speedrunować. Nie czuję się tak pewnie w tej grze. Mm, brawo. <clears throat> Teraz będzie jeden z poziomów, które nie lubię. Nie lubię tych poziomów autoscrollowanych. Po prostu mam taką ma-, taką, taki strach, że po prostu coś zepsuję zaraz i, i z tego będzie nic. O czym mógłbym jeszcze gadać? Jest dużo rzeczy, o których... <laughs> Dlatego nie lubię tych plansz. Jest dużo rzeczy, o których chciałbym pomówić, ale zawsze, gdy odpalam akurat nagrywanie, to zapominam to, co chciałem aktualnie powiedzieć. Mm, dlatego ja staram się, znaczy jak są jakieś filmiki informacyjne, to staram się czytać z kartki. To jest strasznie nienaturalne i to słychać, że to jest z kartki, y, czytane, ale po prostu lepiej, jeżeli coś jest nagrywane sztucznie, niżeli miało być to ubogie w treść. Ja przynajmniej tak sądzę, nikt się nie musi z tym, y, wiecie, zgadzać. Mm. O, okej. Nikt się nie musi z tym zgadzać, no i... Mm, właśnie zapomniałem, co chciałem mówić. Ogólnie nie robiłem nawet specjalnie listy, to było po prostu coś typu, no, nudzi mi się, coś bym porobił. Ale co mogę porobić? Może w końcu coś nagram? Nie, nie chce mi się. A może jednak? Okej. No i mniej więcej tak wyglądał, e, wyglądało podejście do nagrywania tego odcinka.
Jestem bardzo zadowolony, że w końcu, wiecie, mm, zmusiłem się do tego. Jestem cholernie z tego zadowolony. No kurde, mogła być gwiazdka. Za mało się rozpędziłem. Tu jest pewien trik, który powoduje, że mm, zawsze jest gwiazdka, albo zawsze jest ten... Odpowied... Kurczę, są sztuczki. Sztuczki, po prostu w odpowiednim momencie można tak skoczyć, żeby była gwiazdka i to jest praktycznie stuprocentowa szansa. Tutaj nie będę się w to bawił, bo to jest moim zdaniem strata czasu. Wylosowałem trzy inne, czyli w sumie najgorzej jak mogłem. Um, będziemy zbierać itemy, mniej więcej te, które... E, wow. Tu jest troszeczkę inna fizyka, tak mi się wydaje. Będziemy zbierać itemy te, które się da, typu na przykład różdżkę, skoro nie muszę walczyć z bossem, to po co mam to robić, co nie, co tak. Też jestem tego zdania. A, dobrze, że się rozumiemy wszyscy. Tak więc, jeżeli... Wow, wow, myślałem, że mogę go to... Jeżeli jest szansa na, wiecie, na uniknięcie bossa, więc to po co mamy... E, dlaczego miałbym jej nie wykorzystać? A że znam dosyć sporo tych easter eggów, czy tam sekretów z tej gry, to mogę się nim troszeczkę pobawić i tutaj zaprezentować. A propos Super Mario Bros. Ostatnio widziałem e, z Awesome Games Done Quick tegorocznego. Mm, tak, Awesome Games, bo teraz był dokładnie chyba dzisiaj, w momencie kiedy to nagrywam, e, skończył się Summer Games Done Quick, a ja to oglądałem na Awesome Games Done Quick. No i ten, no i na tym Awesome Games Quick, Awesome Games Done Quick e, był świetny TASBot. E, zaprogramowali grę w grze. Znaczy bardziej, hmm, bardziej zaprogramowali po prostu power-upy i różne takie... To, co gościu zrobił z tą grą, to jest po prostu niemożliwe. E, były przeróżne power-upy i mi się, tak mi się po prostu tasy spodobały przez, przez ten filmik. E, tak samo jak widziałem, ktoś w Super Mario Worldzie zrobił Super Mario Maker i Jezu, to też jest piękne, zakochałem się po prostu w tym. Nie, nie, nie rozumiem, jak to działa. Znaczy wiem tyle, że po prostu przez pozycję różnych obiektów y, nadpisujecie jakieś tam wartości w pamięci RAM, ale nie mam pojęcia, jak ktoś mógł do tego dojść, że akurat, że jeżeli tam będzie muszla, a tam będzie druga muszla, trzecia, czwarta, piąta, szósta, to w pamięci RAM, pamięć RAM się tak zmodyfikuje, że będzie można zrobić to, to i to. Nie mam kompletnie pojęcia, jak to ktoś zrobił. I najgorsze jest to, że nawet nie umiem sobie tego wyobrazić. I no właśnie, nie umiem sobie tego kompletnie wyobrazić, jak to ktoś, wiecie, um, mógł... Wow, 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 wow. Jak mógł to ktoś w ogóle znaleźć, że coś takiego się da zrobić? Kurde, co jest? Nie mogę tutaj... O, o, byłem. Aha, rozumiem.
Tam coś było, do jakiś taki secret na górze, bo jeżeli, e, jeżeli gra pozwala na scrollowanie w górę, a wcześniej tego nie umożliwia, to znaczy, że na górze coś jest. Tak więc ja to ominąłem. W sumie nie będę tutaj... E, bardzo zależy mi na czasie, zależy mi bardzo na tym, żeby e, ten let's play, każdy odcinek zamknąć, nie wiem, może w dziesięciu piętnastu minutach, z czego każdy odcinek musiałby być e, jednym światem. Nie mam pojęcia, czy będziemy robić wszystkie poziomy, to jest akurat świat pierwszy, więc mogę sobie pozwolić na to, żeby w poziomy zrobić wszystkie, ale zobaczymy jeszcze. Zawsze możecie przeróżne rzeczy, wiecie, proponować w sekcji komentarzy. Ja uwielbiam komentarze i odpowiadam na komentarze. Jeżeli jest na co odpowiedzieć, to odpowiadam na komentarze. Może potwierdzić Grzybiarz, któremu zawsze odpisuję. Między innymi Grzybiarz mnie zmotywował do tego, żeby w ogóle jakiś odcinek nagrać, bo... Brawo. E, to po prostu odezwał się. Jeżeli pogrzebiecie, to znajdziecie, że się odezwał. Ale wracając, możecie proponować przeróżne rzeczy e, dotyczące tego let's playa, co z, między innymi już macie jeden wybór. E, jaki użyć filtr, albo w ogóle można filtru nie użyć. E, co tu jeszcze macie do wyboru? E, możecie powiedzieć, czy robimy wszystkie plansze, czy nie i, i tak dalej. Mam nadzieję, że to, że to będzie bardzo... Jezu, jak można stracić życie na pierwszym bossie? E, możecie, wiecie, bardzo dużo rzeczy proponować. Również co do następnych serii. Raczej postaram się nie zmuszać, bo ja się cholernie zmuszam do tego, aby mieć jakieś, jakąś, wiecie, regularne terminy typu dwa odcinki w tygodniu, e, odcinek co drugi dzień, odcinek w sobotę, odcinek w piątek, nie wiem, w środę. Ja muszę tego unikać, bo ja zauważyłem, że ja jestem cholernie nieterminowy. Ja po prostu muszę wszystko robić na spontanie, tak więc będę się starał, żeby zrobić raz w tygodniu, ale nie będę... Znaczy raz... Będę się starał, żeby było minimum raz w tygodniu. Ale nie liczcie na to. <laughs> Znając życie, po prostu będę robić te filmiki wtedy, kiedy po prostu będę miał czas. Ehm, nie chcę mi się tego tłumaczyć. Ale tu mamy świat... O, e, mamy świat drugi, tak więc e, to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. E, i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.